No siemano. Kolejny poranek. Piąta godzina prawie. Tak jak obiecałem, z samego dachu. Już przygotowałem sobie wszystko. Z samego dachu będę pozdrawiał. <laughs> Kolejny dach, no w sumie pierwszy. Tam będziemy wchodzić. Tam będziemy wchodzić. Wszystko jest ustawione. Także idziemy. Mam nadzieję, że kurde, że nie przeszkodzi mi to. O Jezus. Za jakie grzechy. Za jakie grzechy ja to dla was robię. No, jesteśmy na dachu. O, o, dosłownie. Taki mamy widok. No i przejdziemy do dziesięć pytań. O, komin mój. Żeby mi telefon nie wpadł. Przejdziemy do dziesięć pytań do. Trochę niewygodnie tutaj siedzieć, ale jakoś się kurde może usadzę, usadowię się. Chociaż na chwilę. O Jezus, niewygodnie. Słuchajcie, niewygodnie siedzieć tutaj. No ale pierwszy dach. Mówiłem, że na dachu będę odpowiadał na pytania, to na dachu. No i dobra. Dobra, lecimy po kolei. Nawet fajny macie widok. <laughs> Jak zwykle wschód słońca jest, nie? No dobra. Poważnie siedzę na dachu. <laughs> Mówię wam szczerze. Pierwsze pytanie do was, znaczy od was. Yy, czy Konon latał za robotą? Konon nigdy nie latał za robotą. To, co mówi, to jest mit. To jest po prostu mityczne. Po prostu on nigdy nie latał za robotą, latać nie będzie i jemu się nie chce, słuchajcie, robić. Naprawdę poważnie wam mówię. Nie chce mu się robić. I robić nie będzie. To z Majora sześć, sześć, sześcioma stówami. Już tyle razy wam mówiłem. Ja się chętnie z Majorem dogadam. Chętnie się z Majorem dogadam, żeby to jakoś sprostować, nawet go tam spłacać po te pięć dych, po stówie, czy tam jakoś tam o nie. Z tym, że muszę go spotkać. Przede wszystkim muszę go spotkać. Co nie znaczy nawet, że go spłacę, to nie znaczy, że, że słuchajcie, że ten, że będę z nim współpracował, nie? No, moje podwóreczko. Tak z trochę innej wizji teraz. Jak prawie jak z drona. <laughs> Czy ma, czy mam plan wziąć ślub z Ewą? Yy, nie mam takiego planu. Nie mam takiego planu.
No i tyle mam do powiedzenia, nie mam takiego planu. <clears throat> A jak wspominam maturę? Maturę wspominam bardzo fajnie, było bardzo wesoło na maturze było. Słuchajcie, dlatego, dlatego, bo ja się kompletnie w ogóle nie uczyłem do matury. Ale to kompletnie się w ogóle nie uczyłem do matury. O, teraz wygodniej jest. Kompletnie się nie uczyłem do matury w ogóle, w ogóle. W ogóle, po prostu do matury podszedłem, jak to się mówi, no z biegu. No z biegu podszedłem, nawet nie uczyłem się, no. Miałem trochę szczęścia, trochę tego, no ale jakoś zdałem, nie? Może miałem trochę wiedzy, skoro zdałem jakoś tą maturę, no, także... A czy jak wspominam, trochę stresu było na pewno. Było trochę stresu, ale... Ale się udało, no. Najważniejsze, że się udało, słuchajcie. Nie, naprawdę, ten wschód słońca jest fajny. Tam macie kościół w oddali. Koło słońca po, po prawej stronie. No. Także mówię, taka była stresująca trochę, ale matura, ale, ale poszło. Tu macie całą budowę. Obudowali mnie dookoła. Dobra. Czy robię to, to dla widzów i dla kasy? Robię to dla widzów na pewno, to co robię. Dla kasy również, bo jednak to jest jakaś praca, nie? Może nie jest, znaczy słuchajcie, yy, każdy kto prowadził yy, yy, vloga lub, yy, lub streamy robił, to wie, że to strasznie wymużdżająca praca jest. Ona nie jest fizyczna, no bo ona nie jest ciężka fizycznie, ale jest strasznie wymużdżająca. A robię to tak, robię to dla kasy i robię to też dla widzów, no. Kto pierwszy, to ja nie wiem właściwie, nie? Ale robię to też i dla pieniędzy, no bo słuchajcie, no yy, nie robi się czegoś za darmo, nie kopie się rowu za darmo, no. Każdy chce jakieś te pieniądze zarobić, nie? To nie to chodzi, że jestem pazerny na pieniądze, tylko po prostu w jakiś sposób trzeba te pieniądze zarabiać. Jeżeli jakoś mi tam wychodzi, yy, wychodzi mi te... O, tam jest kościół. Wychodzi mi, wychodzi mi te jakieś tam te, te, te filmiki i tak dalej, no to, to też chcę z tego jeść, mieć jednak jakiś zysk, no. A dla widzów też oczywiście, że dla widzów to robię. No wczoraj z widzami się spotkałem, to się nawaliłem jak świnia. No ale bardzo ich po- pozdrawiam. Właśnie tych widzów, którzy byli wczoraj u mnie, nie? I szacunek mam do nich. Czy chodziłem na wagary? No pewnie, że chodziłem na wagary. Słuchajcie, mieliśmy, w tamtych czasach było trochę inaczej. Nauczyciele byli, mieli więcej praw. Raz poszłem na wagary i złapał mnie i, naszych i, i moich dwóch kolegów, bo żeśmy we trzech poszli <laughs> i złapał nas wychowawca. Złapał, słuchajcie, nas wychowawca Złapał nas wychowawca i cóż, przyprowadził na lekcję, tam gdzie się odbywała, angielski wtedy się odbywał. I dostaliśmy z liścia. Każdy, każdy z nas dostał z liścia od, od nauczyciela. Dosłownie, autentycznie wam mówię. Za to, że poszliśmy na wagary. Z czego mu nigdy wcale yy, nie jestem zły na niego, bo bardzo dobrą miał rękę, mądry był przede wszystkim. Miał podejście do nas i zasługiwaliśmy na to, no bo poszliśmy na wagary, dostaliśmy z liścia, no. Autentycznie wam mówię, dostaliśmy z liścia. <laughs> Każdy, ja też. <laughs> Także, no właśnie. Właśnie Beryw, pozdrawiam cię Beryw. Właśnie wczoraj z tobą rozmawiałem. I Carlos. Pozdrawiam Beryw, pozdrawiam. Jak widzisz, siedzę właśnie na dachu. Pierwszy mój dach. Jeszcze mam trzy do obskoczenia. No więcej nie obskoczę. Siedzę sobie przy kominie. O, tam macie następny kościół, tam daleko, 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 daleko kościół jest. Więcej kościołów niż domów. Historia ksywy. Mm, dobra, której ksywy? No bo tak naprawdę to mam ksywę czarny. Czarny mam dlatego ksywę, ponieważ słuchałem czarnej muzyki, której słucham do tej pory. I, i stąd ta ksywa. No, że czarnuch, czarnuch to czarnuch, bo czarnej muzyki słucha i czarny i tak się zostało. Natomiast ksywa Mexico, Mexicano, yy, wymyślił yy, sam pan Krzysztof. Z tego względu, że stwierdził, że aha, dobra, jesteś z Meksyku i tak dalej, nie? Rodowity Meksykanin, czyli z tej dzielnicy, no to, no to, no to, no to tak, no to, no to powiedział, no to bądź Meksyko. No i tak przyległo do mnie Meksiko, no i już, no i, no i tak się zostało Meksiko. To już któraś ksywa z rzędu, bo kiedyś miałem nawet robak ksywę. <laughs> Nie wiem czemu, ale robak. Ulubiona potrawa? Hmm. Ulubiona potrawa. Chyba gulasz, wiecie? Chyba najbardziej lubię gulasz. No, z ziemniakami, z sosem, gulasz elegancki, jeszcze z surówką. No, to chyba moja ulubiona potrawa jest taka naprawdę. Prosta do zrobienia, ale chyba najbardziej ulubiona. Chociaż powiem wam szczerze, że ja nie wybrzydzam. <clears throat> No, to wasze pytania. Czy korzystałem z dziwek? O Jezus. Obleciałem tyle burdeli po Białymstoku, że wam się w głowie nie mieści, jak byłem w wieku dwudziestu lat. Naprawdę. Teraz obecnie nie. Nie, już, już wyrosłem z tego, nie? Ale był taki okres, że naprawdę obleciałem. Mnie nawet znali w tych burdelach. No, nie dziwię się, że mnie znali. W tych burdelach, także...
Także, no korzystałem, korzystałem, korzystałem. No i ostatnie pytanie, coś o pracy sapera. No trudna praca. Bardzo stresująca, powiem wam szczerze, stresująca. Te wysadzanie i tak dalej, rozminowywanie, to, to, to jest stresująca robota. Trzeba mieć po prostu jakiś taki trochę, jakbym powiedział, no dystans do siebie, no bo wiesz, wiecie, w każdej chwili można wybuchnąć, nie? No w każdej chwili, no to, to nikt, nikt nic nie powie, że, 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 że pójdzie wszystko gładko tak jak ma iść, nie? Oczywiście, wiesz, wiecie, szkolenie jest odpowiednie, no, co do tego, nie? Ale, ale nigdy, się, nigdy nie ma się tej pewności stuprocentowej, że się nic nie stanie. Zawsze się coś może stać, nie? Dlatego saperów jest mało. No, no to i tyle z tych pytań. Następne będą, następne będą, jeżeli dzisiaj zrobię live'a, to następne pytania też będziecie mogli e, dla mnie przesyłać. No i teraz <clears throat> będę pozdrawiał z tego wspaniałego miejsca, na którym teraz jestem, na samym czubku dachu mojego domu. Będę pozdrawiał was wszystkich. Więc zacznijmy. Zacznijmy może od Worka. Pozdrawiam cię, Worek, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam też również Rafała, dzięki za uczestnictwo w streamie. Pozdrawia, pozdrawiam Piotra Banana. Razem ze wschodem słońca cię pozdrawiam. Oj, pozdrawiam czternaście H C osiemdziesiąt osiem. No to czternaście H C osiemdziesiąt osiem to już ciebie znam z, z live'ów, także pozdrawiam cię bardzo miło. Pozdrawiam też Enter Enter. Toma Koff. Również Ratiego Kuczaja. Dzięki za to, że byłeś wczoraj na live'ie. Od razu wam cały czas przypominam, że mam już na Facebooku odpalone konto. Z powrotem się odpaliłem, także, także będzie można mnie znaleźć, bo będę robił te pocztówki. Yy, przynajmniej jakiś raz, chociaż przynajmniej chociaż jak się uda, raz na tydzień pięć pocztówek wyślę do kogoś. No, Kotik trzy siedem, <clears throat> pozdrawiam cię serdecznie. Nie wiem, kim jest, kim jesteś, Kotik, ale pozdrawiam cię serdecznie. Widziałem, że często siedzisz na u mnie na live'ach, także bardzo cię serdecznie pozdrawiam. Także pozdrawiałem twoją koleżankę lub nie wiem, dziewczynę, nie wiem, kto to nam był. Pozdrawiam Pawła z Pomorza. Właśnie będę chciał się na Pomorze wybrać, do Gdańska generalnie. Jaki termin będzie, nie wiem jeszcze, prawdopodobnie sierpień. <clears throat> Ale, no ale z chęcią się tam wybiorę. Majka z Ostrowca, pozdrawiam, Mike. No chłop ze wsi, no to kurde stary, dla ciebie to szacun, bo, ponieważ, ponieważ jesteś praktycznie na każdym moim live'ie. To akurat to ciebie pamiętam.
Także pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Pozdrawiam również Maniaka Szota, Krystiana z Silna, Bądziu, pozdrawiam Bądziu. Dzięki za oglądanie. He, fani Żubra, no to fani Żubra to pozdrawiam bardzo mocno, no bo ja jestem fanem Żubra, więc pozdrawiam, oj cholernie bardzo mocno pozdrawiam fanów Żubra. No i Grzyb Jadowity, no toż ciebie to jakby ciebie nie pozdrowić, Grzybie Jadowity, kurde chłopie. Bardzo ci dziękuję, że też siedzisz u mnie na live'ach, na prawie na każdym live'ie jesteś. Mam szacunek do ciebie i w ogóle mam nadzieję, że się może kiedyś spotkamy, może być może, tak samo jak z chłopem ze wsi lub z tym czternaście H C osiem osiem, możemy się spotkać. Jakiegoś grilla rozpalić albo ognisko, tylko się trzeba zgadać wtedy. Ale mówię, mam Facebooka odpale-, odpalonego, także jak wejdziecie Jarosław Andrzejewski i zobaczycie tę samą ikonkę z tymi plecami, z tym moim krzyżem na plecach, to, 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 to na pewno mnie znajdziecie. No i jeszcze pozdrawiam ostatnie pozdrowienia, to pozdrawiam Johnny Brawego, Johnny Bravo. Pozdrawiam Cię, Johnny Bravo, też Cię kojarzę. No, także pozdrawiam, ogólnie pozdrawiam wszystkich widzów, no ale tutaj wymieniłem tych, których spisałem wczoraj. A teraz będziemy się starać zejść, żeby zębów nie wybić. <laughs> No, bo może być nieciekawie. Bo mamy jeszcze kamerę i zeszyt, znaczy telefon i zeszyt. O, ktoś jedzie. Nie wiem, czy ci będziecie widzieć. Nie, nie widać. A, przejeżdża na rowerku. Przejechał. Koło kościoła. No, także słuchajcie, no. Bardzo wam dziękuję wszystkim za to, że uczestniczycie ze mną w tych moich zwariowanych i filmach. Również, o, to jest mój kibel. Boże święty, no i co z tego? Ważne, że jest gdzie się wysrać. No, a tu jest cały Zodiak. No i właśnie mówię, dziękuję wam wszystkim jeszcze raz, naprawdę, za to wszystko, że jesteście ze mną, że wspieracie i duchowo również, nie tylko finansowo, ale duchowo również też, bo robię to też to dla was. Tam mamy Biedronkę. Tak jak wam mówiłem, mam wszędzie blisko. Bardzo wam za to dziękuję. Tam mamy Biedronkę, nie wiem, czy widać. Widać Biedroneczkę, tu mamy Zodiak, także ja mam wszędzie blisko, naprawdę. A tam mam zaraz, za tym blokiem, zaraz mam... O, nawet kawałek wieży widać. Widać kawałek wieży, tam gdzie chodzę. Także naprawdę, słuchajcie, bardzo wam dziękuję za to wszystko i zapraszam. Być może będzie dzisiaj live. Nie na pewno, ale być może, bo potem będę już miał czwartek, piątek i sobotę zajętą, więc prawdopodobnie zrobię dzisiaj live'a i w środę. Prawdopodobnie. No i dobra, teraz będziemy schodzić. To może być coś całkiem nieciekawe, to schodzenie. Jedną ręką się tylko trzymam. No ale jakoś idzie. No, no to już jesteśmy w połowie drogi, zobaczcie. Ach.
A to mój sąsiad. Chwila skupienia, co? <laughs> Mucha jeszcze mi lata tu, kurwa, koło nosa. No, to już jesteśmy w domu. Także jak mówię, obiecałem wam, że będę na dachu i byłem. Tylko nie chodź po dachach, nie? <laughs> Słuchajcie, no dobra, schodzimy na dół. O, i pies merda ogonem. Kora. Ojej. No, jesteśmy już na dole. Ojej. No dobra, dziękuję i zapraszam jeszcze raz do oglądania. Trzymajcie się.